Znowu możecie mnie wyzywać od nic nie wiadomo czego, ale ja i tak jestem przy swoim, utwierdzony, zatwierdzony, nie wiem jak to powiedzieć. I dzisiaj Wam powiem, dlaczego uważam, że ogrzewanie gazowe dla mnie jest najlepsze. Po prostu nie ma nic lepszego, jeszcze lepszego nikt nic nie wymyślił. Po prostu to jest top of the top i nie zamieniłbym tego na nic innego. Ci, co nas oglądają, wiedzą, że tankujemy butle mniej więcej tak co rok. W czerwcu już miałem tankować. W tamtym roku 11 czerwca tankowaliśmy butlę po korek. Ogólnie mamy butlę 2700 litrów. No i słuchajcie, tego gazu by nam starczyło na ponad 2 lata, nie? Na ponad 2 lata by starczyło tego gazu, ale ja tankuję sobie co rok, tak żeby spać spokojnie, żeby się nie przejmować, nie stresować i dlatego między innymi nie zamieniłbym tego gazu na nic innego, bo mam wygodę jak przy pompie ciepła, ale mam spokój taki, że nie braknie mi po prostu tego. Słuchajcie, nikt mi tego nie zabierze, nikt mi tego nie ukradnie, nie mam jakichś przesyłów, nie wiadomo czego. Zapłaciłem przedwczoraj za ten gaz i ja już więcej kosztów żadnych nie będę miał. Nie podrożeje mi ten gaz, nikt mi nie przyjdzie, nie powie, ty, od jutra płacisz tyle. Czy nie wiem, jakiś wymyślą podatek nowy, jak teraz na prąd, nie? Dobra, żeby nie przedłużać, powiem wam, jak to wygląda.